Pani minister, proszę powiedzieć, ile z budżetu państwa wydajemy na zdrowie?
Może inaczej, ile w ogóle wydajemy na zdrowie publiczne, bo to są wydatki budżetu państwa, ale to są przede wszystkim składki na ubezpieczenie zdrowotne. Wydajemy ponad 75 miliardów, tak jest plan w ustawie budżetowej na 2014 rok. I jak pokazała dzisiejsza dyskusja i te dwa panele, w których miałam przyjemność brać udział, problem leży chyba bardziej niż po stronie tego, żeby zwiększyć nakłady, w tym, żebyśmy we wszystkich resortach znaleźli jak najbardziej efektywne sposoby na wydatkowania tych pieniędzy, które nie są wcale małe. Natomiast to, na co zwracali uwagę eksperci, że najważniejsza jest tutaj edukacja, najważniejszy jest styl życia, najważniejsze jest takie wewnętrzne nastawienie prozdrowotne. No i tutaj bezwzględnie rolę pierwszorzędną musi odegrać edukowanie społeczeństwa, pewnie czym skorupka za młodu, a więc przede wszystkim szkoła. I my w Ministerstwie Finansów, w naszym Departamencie Wydatkowym rozpoczęliśmy taki proces badania, przeglądu efektywności wydatków. Chcemy, żeby wydatki na ochronę zdrowia były jak najbardziej efektywne, czyli żeby ta relacja pomiędzy nakładami a efektami była jak najlepsza.
Proszę powiedzieć, czy pomogłaby Wam ustawa o zdrowiu publicznym? Tutaj eksperci również mówili, że ta ustawa jest bardzo potrzebna.
Nie czuję się ekspertem do spraw zdrowia i pewnie to oni lepiej tutaj mogą udzielić lepszej odpowiedzi. Natomiast wydaje się, że jeśli ustawa ta pomogłaby skorelować pracę poszczególnych resortów, gdybyśmy odeszli od tej silosowatości, od tego, że każdy resort uważa, że robi coś lepiej od innego i gdyby udało się, bo to jest zawsze tak, że synergia to 2 plus 2 jest więcej niż 4, a więc dla ministra finansów to jest oczywiście korzystne i jeśli ten efekt synergii dzięki ustawie mielibyśmy uzyskać, to uważam, że jest potrzebna.